Rozdzielenie życia prywatnego od zawodowego, jeśli chodzi o nasze środowisko cyfrowe, w przypadku działalności gospodarczej. Taki temat wrzuciliście na Discordzie i go tutaj dzisiaj gdzieś tam podłapałem, także ja tradycyjnie krótkie wprowadzenie na temat tego, jakie są moje przemyślenia, czy mój przykład, ale też wasze przykłady, a potem oczywiście dyskusja. Także tradycyjnie ci z was, którzy wpadli na ten materiał przypadkowo, nie są w naszej społeczności, to spokojnie, nawet jeżeli zobaczycie, że ta dyskusja gdzieś tam trwała sobie dłużej, to na początku jest to meritum, którym się dzielimy, a potem jest dyskusja, także jak szukasz jakiejś esencji, jakiegoś takiej pigułki syntezy, to zobaczysz to na samym początku. No to w takim razie, żeby nie być gołosłownym, no to jedziemy. Słuchajcie, działalność gospodarczą prowadzę od roku 2008, a w zasadzie od 2012 już tak pełną, pełną parą, tylko czyli tych lat jest kilkanaście. I na wasze pytanie, czy rozdzielasz jakoś życie prywatne od zawodowego, w sensie kont e-mailowych, w sensie sprzętu, telefonów, komputerów, nie? No to można powiedzieć, to się zmieniało, prawda? To ewoluowało. Natomiast nim powiem, jak to wygląda w moim przypadku, to chcę wam tylko powiedzieć o tym, że taka pokusa, która się niektórym rodzi, mówi, a to tak naprawdę zakładam działalność gospodarczą, mam i tak konto gmailowe, to mogę go używać. To tutaj taka pierwsza lampka ostrzeżenia, słuchajcie, uważajcie, to znaczy, jeżeli używacie kont darmowych, jakichkolwiek darmowych, nie tylko gmailowych, to zwróćcie uwagę, na jakie warunki się godzicie, dlatego że może się okazać, że w momencie, gdy zakładaliście to konto, to kliknęliście w warunkach umowy to, że tak naprawdę de facto nie jesteście w 100% właścicielami swoich danych. I to w momencie, gdy na tej skrzynce mailowej czy na tej chmurze będziecie przetwarzać dane biznesowe, to może być problem. Także tutaj, jeżeli już tam masz jakieś dane z klientami i tak dalej, i mówisz sobie, o super, ale fajnie, bo to cyberbezpieczeństwo jest ekstra zapewnione przez Google'a na Gmailu darmowym, to chwileczkę, może warto się zastanowić. Tutaj wam podrzucam link w opisie do poradnika przedsiębiorcy, gdzie jest właśnie artykuł na ten temat, czy można używać darmowego Gmaila do działalności gospodarczej. Bo ja rzecz jasna żadnego poradnictwa podatkowego przedsiębiorczego nie prowadzę, ale tam są te porady w miarę ciekawe. Z kolei druga alternatywa to jest, no dobra, ale to jak nie Gmail, to może Microsoft. Przecież na Microsoftie te dawne Hotmaile teraz są Outlookami, można przecież sobie założyć darmowe konto i przecież też używać do działań firmowych. Znowu, jest to inna firma, są troszkę inne zasady, ale znowu jak znalazłem na innej stronie, czyli na rodozgodny.pl, też tutaj jest na dole link w artykule, to też ostrożnie. Też tutaj te warunki, które akceptujecie w przypadku tych darmowych kont, są innymi warunkami niż te, które akceptujecie w przypadku kont firmowych płatnych. Inaczej mówiąc, ja nie ryzykowałem, żeby używać prywatnych kont, używam biznesowych. Z racji tego, że mam klientów, którzy są i w ekosystemie Google'a i Microsoftu, to mam biznesowe konto i na Google i Microsoftie. Tutaj po prostu ze strony Google wrzuciłem cennik, tam miesięczny taki biznes starter, no to jest te 31-32 zł miesięcznie. Ja chyba ten mam, ten podstawowy za chyba 31 zł miesięcznie. Z kolei jeżeli spojrzymy na Microsoft, porównywalne ceny w euro podają taki ten basic 6,72 euro, czyli też podobnie będzie w złotówkach. Ja mam chyba ten standard, bo tam miałem jakieś dodatkowe opcje. Także to tak, żeby tutaj rozpocząć taką dyskusję tylko dla tych, którzy patrzą na ikonkę, a rozdzielić, nie rozdzielić, konta firmowe, prywatne i tak dalej, to tutaj, żeby w tych pierwszych dwóch minutach powiedzieć, słuchajcie, ja tak naprawdę nie ryzykowałbym używania do celów biznesowych konta prywatnego. No dobra, to w takim razie to jeśli chodzi o takie wprowadzenie, można powiedzieć wprowadzenia, no a teraz to, co wam obiecałem, czyli tak naprawdę jak to wygląda w praktyce. Po pierwsze powiem, jak to wygląda u mnie, ale potem odwołam się do tych trzech przypadków właśnie was, czyli tych osób, które wywołały tą dyskusję, które się podzieliły swoimi przypadkami, bo to też będzie, mi się wydaje, dobry zaczyn do dyskusji. Ja mam w tej chwili tak zrobione, że mam Outlooka do biznesu i tam mam po prostu podpięty służbowy adres mailowy na jednej z moich domen. Prywatny e-mail mam na Gmailu, to jest ten, który tam gdzieś w początkach Gmaila, jak się tam zapraszali cię, prawda, zakładałem, ten mam prywatny i ten Gmailowy jest do użytku prywatnego. Tam w zasadzie, nie w zasadzie, tam w ogóle niczego biznesowego na tym koncie gmailowym nie robię. Zdaję sobie sprawę, że te moje maile są gdzieś tam skanowane, jakieś mam pewno reklamy wrzucane, które profilowane są na podstawie tych moich maili, no ale okej, mam prywatne konto gmailowe do użytku prywatnego i mam też, tak jak mówiłem, dodatkowy adres służbowy na serwerze biznesowym Google, dlatego że pracuję z klientami, którzy są w ekosystemie Google'owym. Także to jeśli chodzi u mnie, jeśli chodzi o to rozdzielenie kont e-mailowych, tak to wygląda. Natomiast prawdopodobnie rozpoczynając ten wątek związany z kontami firmowymi, ze sprzętami prywatnymi, firmowymi, to nie tylko mieliście tak na myśli prawdopodobnie maile, ale mieliście też na myśli szerszą sytuację takiej tutaj infrastruktury cyfrowej. I tutaj ja pozwoliłem sobie, Barti, wyrwać z kontekstu, z twojego wpisu, który jest na Discordzie. Na dole jest też link do Discorda, także zachęcam was, żebyście przeczytali cały wpis Bartiego. Jedno hasło, które jest moim zdaniem takim hasłem przewodnim tego, co Barti nam napisałeś. Ja z racji wygody używam tylko jednego urządzenia do wszystkiego. Mam jeden telefon. I to tak naprawdę jest taki pigułce komunikat Bartiego. Barti mówi, ja prowadzę firmę, ale z racji tego, że moi klienci nie nadużywają mojej cierpliwości, to mam jeden numer telefonu i mam jedną komórkę, na tą samą komórkę dzwonią i klienci, i mam na tą samą komórkę rozmowy prywatne i to sobie działa, to jest w porządku, nie mam też problemu. I tak samo też z urządzeniami, które mam, to są te same urządzenia, które używam prywatnie i zawodowo. Czyli to jest jeden case, prawda? Czyli na pytanie kogoś, kto dopiero zakłada działalność, albo kto już założył i gdzieś zaczął mu przeszkadzać to nachodzenie na siebie życia prywatnego i zawodowego. Gdyby zapytał Bartiego, Barti, a jak to u ciebie? A Barti mówi, no ja tą działalność prowadzę nie od dziś, ale u mnie nie ma żadnych nadużyć, w związku z tym u mnie to do wszystkiego mam jeden. Ale Barti to nie jest tylko jeden przykład. Inny przykład nam podał Radek. Radek, który był w ogóle tak naprawdę inicjatorem tego wątku, bo on z tym tematem wyskoczył, mówi, słuchajcie, może byśmy sobie w piątek porozmawiali na temat tego właśnie rozdzielenia tego prywatnego ze służbowym.
No i Radek mówi tak, no ja ostatnio rozdzieliłem przeglądarki na prywatną i biurową, bo czasem zdarza mi się coś z pracownikiem lub klientem przeglądać i nie lubię, jak pokazuje się historia tego, co dzień wcześniej szukałem lub kupiłem. Czyli słuchajcie, tu nie tylko kwestia adresu e-mailowego, ale przeglądarki, prawda? Czyli tutaj jedną z takich taktyk jest to, że masz dwie zupełnie inne przeglądarki, nawet na tym samym profilu, na tym samym komputerze, dwie osobne przeglądarki. Na jednej przeglądarce używasz do szukania, do sprawdzania rzeczy prywatnych, na drugiej do firmowych, więc wtedy nie wyskoczą ci te historie z jednego do drugiego. Innym rozwiązaniem jest to, że możesz po prostu sobie karty robić, prawda? Czyli ja na przykład jak używam tej na iPadzie, mam Safari, po prostu mam karty gdzieś tam związaną z na przykład kartę potem live, gdzie zbieram na przykład jakieś materiały researchowe do naszych spotkań piątkowych, czy mam kartę YouTube, gdzie mam tam zakładkę po prostu naszego studiu YouTube'owego, czy mam jakąś zakładkę na przykład praca albo wyfirma, gdzie mam sprawy na przykład księgowe. Także ja załatwiam to zakładkami, ale tak, być może faktycznie takim rozwiązaniem fajnym, które tutaj zaproponował Radek, to jest właśnie to, żeby zupełnie to rozdzielić na osobne przeglądarki. I drugi wątek, który Radek nam podpowiedział tutaj w swoim wpisie, to był telefon. Tak? On mówi, no kupiłem drugi telefon. Na dłuższy wyjazd wakacyjny zabieram oba, ale służbowy wyłączam, uruchamiam tylko na chwilę, aby sprawdzać, co się dzieje w pracy. W moim przypadku mam też dwa numery, to znaczy jeden numer, ten główny, ten 601 554 602, który wszędzie podawany, czy da właśnie informacje o firmie, czy gdzieś na mojej stronie i tak dalej. To jest taki numer, gdzie klienci dzwonią i też ludzie, znajomi, bliscy mają, ale mam drugi numer, który znają tylko najbliższe mi osoby, który też używam do autoryzacji bankowych i ten drugi numer jest takim ściśle prywatnym. Póki co nie mam żadnych nadużyć tego numeru głównego, także nie potrzebuję jakoś tam szczególnie odcinać, odłączać, ale jestem przygotowany właśnie na tą drugą opcję, czyli ten drugi numer mam po prostu zrobiony. Natomiast tutaj u Radka to się w którymś momencie prawdopodobnie zrobiło już na tyle grubo, na tyle nieznośnie, że po prostu miał tutaj potrzebę, żeby ten drugi numer zrobić. Wcześniej w swoim wpisie Radek też pisał o tym, że po prostu próbował na dual SIM, miał dwa SIM-y na jednym telefonie, ale mu się chrzaniło, prawda, to nie ten SIM wybierał, co potrzebował. Ja też bym nie był w stanie tego ogarnąć, mimo że mam tutaj dual SIM-a w telefonie, który miał pamiętać, do kogo, z której linii dzwonić, to wolałbym chyba mieć dwa osobne telefony, czyli faktycznie, gdy miał taki problem jak ty, Radek, to też bym najprawdopodobniej wszedł w taką sytuację, żeby mieć dwa osobne telefony. I słuchajcie, tutaj trzeci mieliśmy przykład od Chrisa, tak, bo Chris, który też gdzieś tam nas bardzo mocno zachęcał do tego, żebyśmy się tutaj zebrali, żebyśmy opisywali i tak dalej. I w końcu dobra, Chris, ale może ty byś też napisał i on tak naprawdę ten temat rozdzielenia prywatnego, służbowego troszkę nam w innym sosie podał, bo on nam mówi, słuchajcie, ja jestem wielkim fanem pakietu Office, ale powoli, sukcesywnie swoje tematy i rozliczenia przenoszę do Google'a. I on nam troszkę pokazał tą perspektywę, że prowadząc jednoosobową działalność gospodarczą, to niekoniecznie jedyną ścieżką, którą możemy pójść, to jest ścieżka Microsoftu, bo on mówi Google tak naprawdę te arkusze kalkulacyjne, te edytory na potrzeby jego działalności są zupełnie wystarczające i on mówi, że idzie do Google'a coraz mocniej. Ja go pytałem też w dyskusji Discordowej, Chris, ale ty masz to konto płatne, czy masz bezpłatne? Ja mówię, nie, no mam Bezpłatne, ale tam sobie list płac, żadnych rzeczy mega tajnych nie mam. To jeśli chodzi o to rozpoczęcie dyskusji, prawda, te 10 minut tradycyjnie takiego zagajenia i ja w tej chwili, moi drodzy, przełączę już na waszą dyskusję i chętnie usłyszę wasze głosy, usłyszę, w jaki sposób wy się odnosicie, czy do tego, co tutaj powiedział nam Radek, czy Bartek, czy Chris, czy co ja powiedziałem, jakie wy macie praktyki i co też byście podpowiedzieli takim osobom, które może w tej chwili dopiero rozpoczynają działalność gospodarczą. Być może niektórzy z was, tak jak ja, po prostu od kilkunastu lat prowadzą działalność gospodarczą, niektórzy od kilku lat, ale macie pewne doświadczenia, którymi warto by się podzielić z tymi, którzy tych doświadczeń mają mniej. Marudny Maruda w dyskusji nam napisał, że niektóre usługi limitują darmowe konta typu Live czy Gmail. Tak, na przykład już pomijając kwestię tego, kto jest właścicielem danych i czy twoje dane skanują, to jeżeli masz darmowe konto Google'owe, to masz pewne ograniczenia, na przykład jeśli chodzi o spotkania mitowe. Jeżeli ja organizowałem ostatnio jakieś takie kilkugodzinne warsztaty na Micie, to musiałem pilnować, żeby to było na koncie firmowym, bo na koncie firmowym na Micie ja tam mogłem mieć tam chyba to było 7 czy 8 osób na spotkaniu, tam chyba przez 2-3 godziny. Natomiast gdy kiedyś gdzieś tam z rozpędu zrobiłem spotkanie na koncie tym darmowym, Google'owym, to tam jeżeli było kilka osób, to po godzinie dostaliśmy komunikat, że po prostu te spotkania na darmowych kontach mogą być tylko godzinne. Także tak jak mówię, faktycznie poza tymi aspektami bezpieczeństwa, to tutaj tak jak Marudny Maruda zwracasz uwagę, tak też mamy pewne ograniczenia tych usług. Przypuszczam, że na Microsoftie podobnie, ja tak nie sprawdzałem, jakie są tam granice tego, co jest darmowego na Outlooku darmowym. Moi drodzy, jakie jeszcze tutaj macie komentarze, jeśli chodzi o ten temat merytoryczny? Chociaż ja tutaj oczywiście możemy teraz jakby zrobić pętlę i wrócić od merytoryki i sobie tutaj jeszcze wasze powitania powyświetlać, gdy Independent pisał: witam, dla mnie temat na czacie w związku z tytułową sytuacją, ale zadanie mam to już od wielu lat, no bo tak, bo Piotrek Independent Man niedawno postanowił po prostu pójść na swoje, rozpoczął swoją działalność gospodarczą. Wszyscy mu tutaj bardzo, bardzo serdecznie kibicujemy i trzymamy za niego kciuki. Tu w sekcji powitań też głos tutaj zabrał Adam Nowak, się przywitał, Kraken też napisał dobry wieczór. I jeśli chodzi o tutaj powitania, to też mieliśmy powitania Dyna 1449. Dobry wieczór, postęp widać. Tak, tutaj no, z mojej strony, od strony technologicznej, ten postęp no, jest na tyle, na ile byłem w stanie zrobić, natomiast jestem też bardzo ciekaw, na ile tutaj ta infrastruktura taka gdzieś przypadkowa właśnie w parku daje radę. Dobrze. Moi drodzy, w takim razie Czekam na wasze głosy. Mam nadzieję, że tutaj wszystko, co mieliśmy powiedzieć tym, którzy byli zainteresowani, którzy nas pytali, to żeśmy powiedzieli. Natomiast myślę, że tutaj będą bardzo, bardzo cenne obserwacje i podpowiedzi. Na przykład tutaj Radek pisze tak, no sporo zależy, jakich się ma klientów biznesowi, zazwyczaj w wolnym czasie nie pracują, ale prywatnie odwrotnie chcą pogadać po swojej pracy. Tak, to też wiele zależy od tego, jaki rodzaj działalności prowadzimy. Tak, ja prowadzę B2B, czy mam klientów biznesowych i faktycznie, jeżeli się umówimy na przykład, że ja w sobotę jestem dostępny do południa, prawda, to oni będą dzwonić do południa, ale jeżeli wiedzą na przykład, że w niedzielę nie pracuję, to nie będą w niedzielę dzwonić, natomiast faktycznie, jeżeli ktoś jest z B2C, sprzedaje klientom indywidualnym, to tak, no to wtedy bez dwóch osobnych numerów to się nie da, no bo naturalnie człowiek, który pracuje do 15, 16, 17, chce coś kupić, załatwić, dowiedzieć się, ma twój numer i dzwoni. Tutaj Piotr pisze, ja od niedawna prowadzę jedną swoją działalność gospodarczą. Jeśli chodzi o maila, to oczywiście wykupiłem profesjonalną domenę, profesjonalne, żadne tam Google czy inny. Klient ma widzieć, że to jest firmowe. Tak, tu Piotrze podkreśliłeś jeszcze jeden bardzo ważny aspekt, jeśli chodzi właśnie o te maile firmowe, że mi się wydaje, że to też budowanie swojej marki osobistej, swojej firmy, no to jeżeli wysyłasz z domeny, jakkolwiek byś ją sobie nie wymyślił tą domenę, ale wiesz, to jest twoja domena, to w inny sposób się pozycjonujesz niż jeżeli piszesz jankowalski@gmail.com czy jankowalski@outlook.com. To też troszkę inaczej też pokazujesz, w jaki sposób podchodzisz gdzieś tam do tego jakby swojego brandu osobistego. Także tu tak poza wszystkim i w niektórych sytuacjach, szczególnie jak rozpoczynasz działalność, budujesz sobie bazę klientów, to przecież to może mieć znaczenie. No a tutaj Piotr pisze, no a reszta na razie w rozwoju. No gdybyśmy coś mogli ci, Piotr, pomóc, to oczywiście dawaj znać, to chętnie tutaj ci pomożemy. Moi drodzy, co jeszcze takiego warto zwrócić uwagę, bo jeżeli tutaj będą oglądać potem ten materiał, tak jak zwykle nas tu jest kilkanaście osób na spotkaniu, a potem mamy te 100, 200, 300, 500, czasami 1000 odsłon osób, które oglądają, żeby posłuchać naszej dyskusji, żeby gdzieś tam sobie te nasze mądrości czy nieszczególne mądrości gdzieś podsumować, to co byśmy jeszcze podpowiedzieli? Poza tym, że jest ważna różnica między tym, co się dzieje z naszymi danymi, jeżeli mamy te dane na koncie e-mailowym darmowym versus na płatne, plus tutaj aspekt, tak jak Piotrek mówił, jeśli chodzi o to, że mamy własną domenę, tutaj tak jak Bartek na przykład mówił, że w jego działalności nie ma najmniejszego problemu, żeby mieć na jednym urządzeniu, na jednym numerze telefonu cały biznes, ale Radek na przykład mówi, słuchaj, ale jak masz klientów indywidualnych, to już tak naprawdę musisz mieć to rozdzielone, także też tutaj ważne rozdzielenie, prawda? Jak zaczynasz działalność gospodarczą i ją prowadzisz B2C do klientów biznesowych, to prawdopodobnie nie będziesz musiał zaczynać od razu od tworzenia nowej linii telefonicznej, ale jeżeli obsługujesz klientów indywidualnych, to już pewno tak. Spojrzeliśmy też na ceny tych usług standardowych dla małych firm, jeśli chodzi o Microsoft, jeśli chodzi o Google'a. I też mieliśmy tutaj ten głos od Chrisa, który nam podrzucił to, że jemu coraz bardziej podobają się rozwiązania Google'owe. W międzyczasie tutaj mamy dobry omen się powitał, także witam, witam serdecznie, a Radek pisze tak, no jeśli chodzi o Office czy Gmail, to właśnie testuję usługi na serwerze Synology, są tam aplikacje do notatek, kontaktów, maila, kalendarza i wiele innych przydatnych w biznesie. W ciekawym momencie, Radek, to piszesz, bo ja kilka tygodni temu byłem u znajomego i właśnie żeśmy rozmawiali o ich rozwiązaniach, bo oni mają rosnącą firmę, mają w kilku miejscach mają swoje biura, tam już w tej chwili chyba 20-30 osób pracuje i oni faktycznie rozpoczęli od tego, że postawili sobie na serwerze Synology rozwiązanie i byli tacy oczarowani tym, że kurczę, no zapłacisz raz, nie musisz opłacać licencji, a masz te rozwiązania biurowe. Natomiast to, co z perspektywy zarządu wyglądało jako bardzo atrakcyjne i ciekawe, to słyszałem od strony pracowników duże narzekania, że taka przyjazność, pewne takie nawyki, rutyny, no to ich zdaniem to, jakie są standardy aplikacji biurowych Microsoftu czy Google'a versus Synology, to jest to duża różnica. Ja jakoś nigdy nie miałem serca, żeby testować te rozwiązania biurowe Synology, a mam mały serwerek Synology, mam też serwer QNAP-a, ale ja tutaj jednak mam takie podejście, że do aplikacji biurowych to jednak Microsoft, nawet bardziej Microsoft niż Google w moim przypadku, ale szanuję te wasze głosy. Mówicie, że Google to jest też całkiem, całkiem ciekawe. I tutaj Radek pisze, no wszystkie dane na własnym serwerze. Tak, jeśli chodzi o samą chmurę, o dane biznesowe, to tak, to ja mam na własnym serwerze QNAPowym. Zarówno mój tablet, jak i mój telefon są połączone tunelem VPN-owym WireGuardem. Jeżeli zapisuję jakieś dokumenty, jakieś arkusze i tak dalej, to wszystko mam na QNAPie. Natomiast obsługa serwera mailowego, to moi drodzy, ja się nie podejmuję, żeby go pilnować i konfigurować na własnym serwerze. I tam żeśmy nawet z Pawłem gdzieś na Discordzie sobie kiedyś dyskutowali, bo Paweł miał taką pokusę, mówi, a to może faktycznie bym sobie postawił serwer mailowy gdzieś u siebie, ale potem ja mówię, patrz Paweł, patrz jakie są wyzwania związane z poustawianiem, z pilnowaniem serwera i inaczej mówiąc tak, dane, chmura na swoim serwerze, ale obsługa mailowa, ja wolę to delegować za pieniądze, czy na Microsoft, czy na Google, bo moim zdaniem szkoda mojego zdrowia i szkoda ryzyka. O i tutaj w międzyczasie Paweł się pojawił, który już tutaj był obecny, kilkakrotnie dzisiaj wspominany zaocznie i pisze tak, no dopiero pojawiam się, no ale cóż, Stało się z jakością, że taka rozpaciana, do tyłu jestem 20 minut. No tutaj myślę, Pawle, że gdzieś pewno jakieś są wyzwania tej piątkowej sieci komórkowej koło Dworca Zachodniego, tak? Bo ja tu jestem praktycznie w centrum Warszawy, sieć jest 5G, no ale skoro mówisz, że jest rozciapane, czyli że ta prędkość nie jest zbyt mocna, to tak naprawdę zwaliłbym to prawdopodobnie na to, ile w stanie tych megabitów na sekundę jest ta sieć w stanie wyciągać, czyli można się okazać, że transmisja z Krakowa była w bardziej korzystnych warunkach cyfrowych niż dzisiaj. Moi drodzy, dzięki za te głosy. Ja poziomu rozciapania, jak tutaj Paweł napisał, tej transmisji, no nie widzę, prawda, bo tylko mam na malutkim ekranie podgląd, no ale skoro mówisz, Paweł, że jest rozciapana, to prawdopodobnie coś tutaj jest na rzeczy. Co jeszcze, słuchajcie, na co jeszcze musimy zwrócić uwagę, co tutaj jeszcze jest dla was istotnego, jeśli chodzi o ten temat, na którym się dzisiaj żeśmy tutaj spotkali? Tutaj, Paweł, skoro mówisz, że obraz troszkę rozmazany, to w takim razie przełączę na ten widok taki, że ja będę tutaj w małym okienku, a wy będziecie mieć winietę w większym, bo to prawdopodobnie nic przyjemnego oglądać jakiś rozmazany obraz, a Piotr tutaj pisze, Paweł, Bernard nie musi być piękny, ważne, że jest mądry, dobra, obraz bez wazeliny, ale merytoryczny. Mhm, jasne, dobra. Paweł, czy chciałbyś coś jeszcze dodać tutaj, jeśli chodzi o te wątki? Ja wiem, że mówisz, że jesteś 20 minut do tyłu, więc prawdopodobnie nim tutaj dojdziesz do tego naszego momentu, to my już będziemy prawdopodobnie zwijać żagle, jeśli chodzi o tę naszą rozmowę. Natomiast ja myślę tak, że skoro nie mamy tutaj jakiejś mega dyskusji mocnej, to ja bym chciał, korzystając z okazji, powiedzieć wam, że mamy plan taki, że za tydzień będziemy mieć gościa, że gościem na naszym spotkaniu będzie człowiek, który zna się na cyberbezpieczeństwie dużo bardziej ode mnie. Nie, nie jest to żadna osoba z pierwszych stron gazet, nie jest to osoba, którą znacie z jakichś innych miejsc internetowych, ale jest to człowiek, który na temat cyberbezpieczeństwa z nami sobie tutaj porozmawia. Także za tydzień będziemy mieć o cyberbezpieczeństwie. Ja też otworzę wątek na Discordzie, żebyśmy sobie w temacie cyberbezpieczeństwa byli w stanie też pewne tematy, pewne zagadnienia wrzucić. W międzyczasie Paweł wrzucił tutaj dyskusji, pisze, że skrzynkę Miałem na Workspace, później na Zoho, a teraz wróciłem na Workspace, bo jednak integracja maila i kalendarza jest jedna. Jednoosobowa działalność gospodarcza i prywatna mam pod jednym mailem, no i wiadomo, plus mail w organizacji klienta. To jeśli chodzi tutaj o dopowiedzenie Pawła na te tematy, na które tutaj się dzisiaj spotykamy. Dobra. W międzyczasie Piotr tutaj dopowiada, no co jeszcze? No moja rada, otwarcie na firmę, to ja żółtodziób radzę, strona profesjonalna to nie jest wielki majątek, poczta bezsprzecznie też profesjonalna z nazwą firmy, bez dodatków darmowy. I Paweł jeszcze dopisuje, za to mam do każdego maila labele, które mówią, co jest prywatne, a co jest związane z działalnością gospodarczą. Tak, to też jest rozwiązanie, prawda? Jeżeli jesteś na jednym koncie mailowym, to po prostu ustawiając czy filtrami właśnie, czy tymi właśnie labelami, które będą też z jakimiś tam filtrami połączone, to też może być dobre rozwiązanie. No, a Paweł pisze, na telefon mam jeden, plus ewentualnie jak klient da swój numer, to mam do tak zwanych on call. O, także to z kolei tutaj Paweł nam takie swoje podpowiedzi daje, jeśli chodzi o tą jego praktykę rozdzielania czy nie rozdzielania tego świata cyfrowego, prywatnego od firmowego. Moi drodzy, no, minęło 23 minuty naszego spotkania. Jeżeli mamy tutaj jeszcze głosy w dyskusji, potrzeby dyskutowania, to myślę, że będziemy sobie mogli to tutaj zostawić jeszcze przez jakiś czas okienko czatowe, natomiast prawdopodobnie mnie, szczególnie jeżeli mówicie, że ta twarz rozmyta, a oświetlenie adekwatne do tego, gdzie ja tutaj jestem, to można będzie już chwilę wyłączyć. Natomiast jeszcze w międzyczasie tutaj głos Pawła, że zawsze mam odrębne przeglądarki, prywatna i firmowa, no i telefon też mam jeden, ale tylko dlatego, że współpracuję ze swoimi klientami od wielu lat, zmieniam miejsce pracy, a oni ze mną. Tak? I tutaj, Paweł, jesteś przykładem właśnie jednej z tych osób, które działają B2B, czyli to mają relacje biznesowe, w związku z tym inaczej niż Radek, który jeżeli pracuje z klientami indywidualnymi, no to musi dużo bardziej dbać o tą higienę rozdzielenia tych numerów prywatnych od zawodowych.
O, a Office mam 2021, ale przenoszę wszystko do Google, bo Microsoft jest mi absolutnie niepotrzebny. O, to tutaj widzę, Paweł, masz podobne stanowisko do Chrisa, tak, który też mówił, że jemu w tym momencie w zupełności wystarczy po prostu Google, że Microsoftu nie potrzebuje. Ale dodając do profesjonalnej poczty, profesjonalną pocztę, to telefon też powinien być inny, ale ja jestem wyjątkiem jak powyżej. No, wiesz co, Piotr, no, mi się wydaje, że z tym numerem, czy powinien być oddzielny, to mamy kilka wymiarów. To znaczy jeden, którym żeśmy już mówili o tym, czy to działamy B2C czy B2B, prawda? Jeżeli działamy do klientów indywidualnych, to być może tak. Drugi wymiar to jest cyberbezpieczeństwo, to znaczy jeżeli wciąż banki wymagają od nas, żeby się autoryzować SMS-ami, no to ja wolę, żeby te autoryzacje SMS-owe przychodziły na inny numer niż na ten, który gdzieś jakiś psotnik będzie sobie w stanie wygooglać i znaleźć mój numer. Także to jest też ten drugi wymiar osobnego numeru telefonu. A faktury VAT mam w Infakcie. Jasne, czy rozumiem, że to jest aplikacja firmowa, podobnie jak moja wyfirma, prawda? Moje też faktury też są w firma. A i tutaj się powitał Adam Lipski. Dobry, dobry wieczór wszystkim. Dobry, dobry wieczór. Witam, witam, witam serdecznie, drogi Adamie. Dobrze, moi drodzy, to umówmy się, że dyskusję sobie tutaj jeszcze zostawimy, tą dyskusję czatową, natomiast ja już pozwolę sobie zejść z wizji i po prostu zostawimy sobie dyskusję. Zresztą tutaj Piotr się troszczy o mnie, pisze: Bernard zmarzł, odpuszczamy, ekipa, dziękujemy, że był live. No, dzięki za troskę, Piotrze, jakoś sobie tutaj daję radę. Na szczęście te wieczory w tej chwili już nie są takie zimne, coraz bardziej się robią wiosenne, ale faktycznie myślę sobie, że tutaj takie półgodzinne spotkanie w plenerze to jest taki dobry timing. Oczywiście jak będziemy się spotykać z biura, to tych ograniczeń czasowych prawdopodobnie nie będzie, szczególnie, że w przyszłym tygodniu będziemy mieć gościa i będziemy sobie z gościem rozmawiać. Także moi drodzy, to jeśli chodzi o to, co tutaj ja miałbym do powiedzenia, do przekazania, to ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że ten temat, który został przez was wywołany, dotknęliśmy, podsumowaliśmy na tyle, na ile to był potrzebny tym z was, którzy temat wywołali, a też tym, którzy po prostu gdzieś sobie znajdą później ten temat i będą chcieli z niego skorzystać. Także dziękuję wam serdecznie, do zobaczenia, cześć, cześć.